Hej wszystkim, to ja Rejman. Prawdopodobnie pierwszy raz z tego kanału się z wami witam. Super prowadzący. Cztery tygodnie około, przynajmniej jak to nagrywam, tak jest. Nie było żadnego filmu na tym kanale. Yy, powód jest prosty. Opier... się, znaczy <clears throat> szukałem pomysłu na film i szukałem go, szukałem i nie znalazłem, ale chciałem po prostu powiedzieć, że ten kanał nie jest martwy, ja tu jeszcze będę nagrywać, tylko po prostu yy, no są wakacje, nie chciałem się za bardzo nagrywać. Co prawda zdaję sobie sprawę, że kiedy jesteś mało znaczącym kanałem, tak jak jego prowadzący, to powinieneś nagrywać dosyć regularnie, no bo to jest oczywiste, że żeby zabłysnąć, trzeba też często publikować, żeby to się gdzieś znalazło w jakichś algorytmach, żeby ludzie cię oglądali, a mi się nie chciało, a więc jak będzie rok szkolny, to tym bardziej mi się nie będzie chciało, ale spokojnie. Jakoś, jakoś się... Mam pomysł na jedną serię, taki dosyć ciekawy moim zdaniem, przynajmniej dla mnie, ale na razie nie będę wchodzić w szczegóły, bo mm, jeszcze nie, jeszcze nie jest na to czas, jeszcze potrzymam was w niepewności, bo na pewno wszystkich to bardzo interesuje. No i tak naprawdę po prostu chciałem dać znać, że żyję, ale głupio było, gdybym nie wrzucił żadnego filmu od czterech tygodni, więc po prostu mówię, żyję, mam się dobrze. Mam jakiś pędzel na głowie, no, ale trudno. I to tyle, no. Dzięki za jedenaście subskrypcji. Idziemy gonić topkę YouTube'a. I to tyle. Możecie też traktować jak specjal na dziesięć subskrypcji, bo nie było specjal. Dobra, przedłużam ten film na siłę. To...